Widzowie, ta piosenka to pomarańcza esa. Pomarańczowe, pomarańczowe. To pomarańcza esa. Pomarańczowe, pomarańczowe. Robię sobie pomarańczowe. Ryczy pod chatą mi wało się jak w Need for Speed. Jak pytasz o mnie, to pytaj o listy. Top hit to palion, nie żaden mit. Życie to gra, a ja tu mam cheat. Nowy świat biorę z tatą na raz. Lambo pomarańcz stoi se jak król na plac. Celny jak snajper, nie zgadują nic. A ja robię cash, oni robią nic. Rozpaliłem temat jak atom boom. Oni chcieli vibe, a ja mam full zoom. Robię se słońce w kieszeni jak glow. Palion style, brat, lecimy jak pro. Zagram pełne kluby, chodź ze mną tam. Energia jak słońce, jak letni jam. El Pomelo, El Primo, Brawl Stars. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Pomarańczowe, pomarańczowe, robię sobie pomarańczowe. Pomarańczowe, ryczy pod chatą mi wało się jak Need for Speed. Jak pytasz o mnie, to pytaj o listy. Top hit to palion, nie żaden mit. Top hit to palion, nie żaden mit. Życie to gra, a ja tu mam cheat. Nowy świat biorę z tatą na raz. Lambo pomarańcz stoi se jak król, król na plac. Celny jak snajper, nie zgadują nic. A ja robię cash, oni robią nic. Rozpaliłem temat jak atom boom. Oni chcieli vibe, a ja mam full zoom. Robię se słońce w kieszeni jak glow. Palion style, brat, lecimy jak pro. Zagram pełne kluby, chodź ze mną tam. Energia jak słońce, jak letni jam. El Pomelo, El Primo, Brawl Stars. El Pomelo, El Primo, Brawl Stars, boom. Oni chcieli vibe, a ja mam full zoom. Robię se słońce w kieszeni jak glow. Palion style, brat, lecimy jak pro. Zagram pełne kluby, chodź ze mną tam. Energia jak słońce, jak letni jam. El Pomelo, El Primo, Brawl Stars.